W Budapeszcie to jest tylko jedno miejsce, do którego na sto procent musicie przyjść i to jest właśnie Retro Langosz.
A w dzisiejszym odcinku jedziemy sprawdzić podobno najlepszego langosza w Budapeszcie, zabieramy dwójkę autostopowiczów z Polski oraz pokażemy, jak przywitał nas Egipt.
Cześć.
Witam.
Jak
My w drodze na lotnisko do Budapesztu, lecimy z Budapesztu, jeszcze nie powiemy gdzie, ale e, zatrzymaliśmy się, bo zobaczyliśmy za Krakowem, że, że dwóch autostopo-, autostopowiczów pisze kartkę, czyli chcą, żeby gdzieś ich zabrać, więc my z racji tego, że będziemy za chwilę jut-, od jutra autostopowiczami, podjeżdżamy i jedziecie z nami?
dwóch autostopowiczów.
Do Budapesztu.
Do Budapesztu.
O, zajebiście, tam
Także udało się. Przy autostopie akurat trzeba powiedzieć jedno, że dobro zawsze wraca, więc zawsze trzeba zabierać innych. Skopa, skopa! Dobra, siemanko, wracamy po chwili, musieliśmy się tutaj zaznajomić z naszymi nowymi kolegami. Fart chciał, że jeszcze nawet nie zdążyli wywiesić kartonu z napisem Budapeszt, a my już pod nich pojecha-, podjechaliśmy. Sami wiemy, z czym się je autostop. No i teraz może nie krótko się przedstawią, dokąd jadą i po co.
Siema, jestem Amelka, chłopak Konrad i jedziemy...
Hmm, i Kuba.
A.
Cześć.
<laughs> Jedziemy, jedziemy do Grecji. Startujemy w takim wyścigu Krakostop. No ale jedziemy do Grecji, do Agikale, coś, te, coś takiego, wyspa.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, co ja tu robię.
I no, chcemy jak najszybciej tam dotrzeć, więc bardzo dobrze, że...
A czemu akurat tam jedziecie?
Bo tam y, jakby ta organizacja wybrała to miejsce, nie?
Co jest najlepsze, świat jest na tyle mały, że złapaliśmy się w Krakowie, a tu koleżanka i kolega są z Lublina.
No, czyli...
Dokładnie tak.
Koleżanka akurat pracuje w Tifosi, w Tifosi, w którym dosłownie tydzień temu oglądaliśmy Premier League i piliśmy browar.
No więc jadą sobie do, e, do Grecji. Na pewno mają dużą premię z racji tego, że złapali złoty strzał do Budapesztu z nami. Także mamy nadzieję, że wygrają i trzymamy za nich kciuki. Coś jeszcze chcielibyście dodać?
Piwo bym się napił. Na razie.
Wbijamy piąteczki, żegnamy się w Budapeszcie.
Tak jest.
Dobra, właśnie odstawiliśmy, jesteśmy w Budapeszcie, bo stąd mamy wylot. Mogę, już możemy wam powiedzieć, że lecimy do Kairu na siedem dni. A teraz tymczasem, korzystając z okazji, że jesteśmy w Budapeszcie, chcieliśmy zjeść podobno bardzo dobrego langosza w restauracji Retro Langosz. Chłopaki już tutaj byli pięć lat temu, ostatnio w ogóle nawet był Maciej Je w tym lokalu. W ostatnich chyba tam, w ostatnim tygodniu, więc można powiedzieć, że chłopaki przetarli ślady przed Maciejem Je.
W Budapeszcie to jest tylko jedno miejsce, do którego na sto procent musicie przyjść i to jest właśnie Retro Langosz. Tak naprawdę moja przygoda i moja miłość do langosza rozpoczęła się właśnie w tym miejscu. Jak byliśmy tu ostatnim razem, jeszcze nie było tam tego miejsca, lokalizowali się oni tutaj w malutkiej budce. Cała ta droga była, cały ten park, cały ten skwerek był w remoncie, a oni byli tutaj w takiej malutkiej budce. I już ustawiały się kolejki. Zobaczcie, jakim teraz poszło.
Idziemy sprawdzić. Duża kolejka bardzo.
No zobaczymy.
Czy co robimy?
Stańmy pięć minut, zobaczymy, jak to idzie. O, to jest ten. O, full house.
Poka.
Bo drodzy widzowie, jak byliśmy tu dwa lata temu, pięć lat temu, przepraszam, to wziąłem chyba naj, na, najtańszą wersję.
pięć lat temu, <laughs> już to jest pięć lat temu.
Nie było pieniędzy.
Kiedyś nie miałem, a dzisiaj mam. Mam już wszystko.
Minęło osiem minut, już prawie dochodzimy do kasy, żeby zamówić. Potem czeka się jeszcze pięć dziesięć minut na odbiór. Natomiast na razie mogę wam pokazać menu. Zamówiliśmy jeden meat bomb i jeden tzatziki chicken. Już prawie zamawiamy.
Już się cieszę.
My właśnie dostaliśmy te dwa langosze, żeby jeszcze tak w skrócie powiedzieć, langosz to jest taki tradycyjny placek węgierski smażony w głębokim tłuszczu. Wygląda następująco.
No i teraz tak, mamy zdjęcie, jak wyglądał pięć lat temu. Mówię o tej wersji. Wyglądał on tak. Wrzucimy to jeszcze do filmu. E, co widzę, kiełbaska była schowana pod serem, teraz wszystko jest na wierzchu.
Smacznego, panowie.
Ten...
To jest to.
Tak jest tak samo.
Mój bardzo dobry, pokażcie wasz.
Jest przepyszny.
Mm, pyszne.
Tłusty, ale nie ocieka tłuszczem. I ser, super śmietana.
W Polsce jak jadłem langosze na targu śniadaniowym na Mokotowie, to były naprawdę dużo gorsze. Były przede wszystkim grubsze,
Cebulka w ogóle nie jest ostra, papryka.
dużo bardziej tłuste. Ten jest fajny, bo jest taki mięciutki, że pod wpływem krojenia płaszczy się. Czas na kurczaczka. Kurczak też dobry, taki czy prawie gyros.
Daj, daj spróbować.
Cebula jest dlatego dobra, bo ona jest wcześniej wymoczona, wymyta w wodzie. Zobaczcie, że te łuski są takie pozdzierane. Wymyta z tego ostrego, cebulowego, tego posmaku.
Albo wyparzona, albo jest y, wymoczona w tej.
Ja wziąłem tego chicken, cacyki, chłopaki wzięli tego takiego klasika full z kiełbasą.
A byłaś kurczaka?
Kiełbasa!
Chłopaki wzięli z kiełbasą, z boczkiem. Nazywa się full i chłopaków jest jednak dużo lepszy. Także jakbyście mieli do wyboru te dwa, to bierzcie zawsze fulla. No bo w ogóle langosz chyba tradycyjnie to jest podawany ze śmietaną i serem tylko, nie?
Si.
Taka podstawowa wersja. Zapłaciliśmy za dwa langosze dziewięć tysięcy czterysta forintów węgierskich. Jest to w przeliczeniu
Ze sto złotych, no.
sto pięć złotych. Tanio nie jest.
pięćdziesiąt złotych za jednego langosza. Nie.
pięć lat temu płaciliśmy coś ponad dwie dyszki.
Ale powiem wam, że niby pięć dych w sumie dużo, ale jednym całym langoszem da się na pewno najeść.
I ten ser jest zajebisty.
Ja zjadłem niecałe pół i jestem już w miarę syty, a nie jedliśmy dzisiaj nawet w miarę dużego obiadu.
I ciasto jest dobre. Kiełbaska średnia, pomidor średni. Co mielibyśmy polecić? Na pewno paprykę. Świeża, widać, że jest prosto z węgierskich pól. Jeszcze dzisiaj rano, czy... No pyszne.
Cebulka czerwona również jest węgierska, stąd.
Wracamy za chwilę. Dobra, jesteśmy po, po teście. Yy, słowem wstępu, chłopaki, co, czy jest taka sama jakość jak pięć lat temu?
Jest bardzo...
Ciasto tak, składniki nie moim zdaniem.
Jest podobnie, ale chyba faktycznie było wtedy ciut lepiej, albo po prostu byliśmy wtedy strasznie biednymi chłopaczkami z Polski, co po dwóch dniach pierwszy raz zjedli jakieś dobre, wartościowe żarcie.
Dodatki w sensie. I dokładnie.
Może dlatego lepszy odbiór był, no ale chyba coś w tym jest, że wtedy było odrobinę lepsze.
Też trzeba wziąć pod uwagę, że dwie poprzednie noce wtedy spaliśmy w krzakach.
<laughs> Tak. A, mocna dziewiąteczka.
Byli...
Oj, ósemka ją dał. Ja bym dał osiem, osiem i pół, coś takiego.
No ja jednak zostanę, bo kocham smak langoszy, a to jest ten, przy którym się...
No ale
którym się zakochałem.
Ale czyli podchodzi
okej, tylko weź...
Na
Nie podchodź
sentymentalnie bardziej do niego.
pewno trochę tak.
sentymentalnie, bo jakby nie patrzeć, to jest zwykły placek smażony w grubym tłuszczu.
Nie, no dobra, inaczej. Nigdy jeszcze nie jadłem lepszego langosza niż ten, mimo wszystko.
No to tak, z tym się zgodzę.
Okej. Elo, dobra, dolecieliśmy do Kairu. Dolecieliśmy tak naprawdę drugiej czterdzieści pięć, teraz jest czwarta, więc godzinę spędziliśmy na lotnisku na kontrolach, ale docelowo jesteśmy około piętnastu stopni, więc jest chłodniej. Całkiem chłodniej, ale jest w luzach, okej, siema.
Siemaneczko, ziomeczki. Zamówiliśmy Ubera do Gizy.
Głowę.
Po osiem złotych?
To prawda, taksówkarze co prawda oferowali nam dwadzieścia pięć i trzydzieści dolarów, także jest duża różnica. Lotnisko od zewnątrz wygląda tak.
Że zamówiliśmy oczywiście Uber Comfort.
No, thank you.
A tak, bo Uber Comfort, ponieważ był droższy około trzy złote, więc chcemy zobaczyć, może Teselką jakąś pojedziemy.
Uber Comfort. Skodą Octavią. Ale też jak na te warunki.
A, no to fajny komfort. Mały update, jednak Uber, który miał po nas przyjechać, w ostatniej chwili napisał, że życzy sobie trzydzieści pięć euro, mimo że kwota już była pobrana, ta normalna. Także fajnie nam zrobił, więc czekamy na innego i teraz, który nam pokazał, że będzie za dwadzieścia trzy minuty, więc nie wiem co zrobić, może faktycznie zaraz weźmiemy jakiegoś tutaj pana taksówkarza, bo tu jest dużo takich gości, którzy nas zaczepiają. No i będziemy myśleć. Jedziemy sobie, pan.
Jesteśmy pod wrażeniem przede wszystkim egipskich dróg, szczególnie po tym, jak przejechaliśmy całą Słowację i Węgry. Zobaczcie, co tu się dzieje. Pięć pasów i tak naprawdę droga masełko.
انا عجبي عليك يا منافق، كل يومين بتغير توبة، بتحب اللي بيديلك لازق في اللي بيملى.
Jedzie się elegancko.
Dobra, jesteśmy już w naszym hotelu, byliśmy w pokoju. Teraz idziemy zobaczyć piramidy, bo podobno mamy widok na dachu z piramid. Jest barek.
Ej, myślicie, że za ile może być wschód słońca?
Niebawem na pewno.
Tam
Uuu, widać piramidki.